To ciało tak leżało, że myślałem, że to główka.
A to makówka!
Sywujcie.
Ja wopa.
Jeden może zachodzić.
Pod balonami.
Się pytał o zdanie, gruby.
Leży gala.
I on bez chyba.
Fleszuję przed dildo.
Nice, ten Glock, kurwa, mówiłem!
Daj mi duale, ktoś sam na rampie ich rozje.
Uwaga rampa, uwaga rampa.
Wrócę B.
Do gniazda.
Ej, jak spa...
Ja Raczej do A.
I snajper. Nie, nie snajper.
Jezu, Ricik.
Easy.
Nieźle jak na...
Nie będę mówił, to jest kur...
Świetnie jak na koksa. Świetnie jak na koksa, potężnego.
Nie dam ci AK. Rzucam AK.
Dzięki, Bartek.
Proszę, wujku.
Adrian, co mam zrobić?
No,
Zajeb... czy nie zachować?
Czy
My to przeżyjemy.
Zajebiesz AWP, to tym bardziej.
To Mati za pomysł.
I klasa!
Ładnie.
Ten Mati to bez AWP jest.
Brawo. Nice! Nice! Brawo, Paweł.
Ale ich na...
W gazie jesteśmy.
Mozek się tak podjarał, że musi się uspokoić. Idziemy na wina?
No chyba jo, no trzeba, nie?
Trzeba.
Ja mogę im wyjebać heady z Digla ogółem w tej rundzie.
No śmiało.
Dwa mo.
Jazda kur...
Dobra, 7 rund potrzebujemy, żeby wygrać mapę.
Gadaliście coś?
Taki co ten twój, co graliśmy.
To idź,
Trzech i dwa dżungli.
Okno, schody idą.
To mniej więcej. Smokowałem przed CT.
Powiedz jak będzie plant.
Mhm.
Idę do ciebie CT.
Może plantować chyba.
Nie żyje bomba.
Mhm, tak.
10 sekund, 10 sekund.
Ja wyjdę, no, zostań. Tu je.
Plant, plant, plant!
Na fajerę! Leży,
Nie żyje bomba.
Brawo.